Hej, jo, witajcie ludziska, jestem brooule, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Silent Hill trzy. E, dawno w tą gierkę nie grałem, więc tak naprawdę muszę się zapoznać, e, na czym to my tutaj ostatnio skończyliśmy. E, jesteśmy w sklepie sportowym, ponieważ tak było na e, save'ie zapisane. E, ruszamy dalej. Czekajcie, co ja mam w ekwipunku w ogóle? A, czekajcie, no tak, ponieważ... Nie wiem, czy ja tutaj doszedłem w poprzednim odcinku. Czy ja to zrobiłem poza odcinkiem? Pamiętam, że e, coś nagrałem poza odcinkiem, bo tak naprawdę nie, nie miałem zielonego pojęcia, co ja mam tak naprawdę zrobić. E, I doszedłem do tego sklepu sportowego i e, zgniotłem, e, znaczy zgniotłem, tu mamy ten dziadek, nie, to jest imadło. E, chciałem powiedzieć, że to jest dziadek do orzechów, to jest imadło. E, rozgniotłem tego orzecha. I z tego orzecha wyleciał mi, e, wyleciał mi, co mi wyleciało, czekajcie. E, kamień księżycowy. Tak, i z tym kamieniem wiem teraz, co muszę zrobić, dlatego że biegałem, biegałem i tak naprawdę nie wiedziałem, co ja mam zrobić. Dobra. Tu mamy kluczyk. Dusza mnie! Do kuchni! Kobito, biegnij do kuchni, czyli tam, gdzie twoje miejsce. Lecimy, lecimy, lecimy. Tu coś będzie otwartego? Nie. Poprosiłbym kuchnię. Tutaj? Czy to będzie tutaj? Chyba tutaj. Mamy do czynienia z tymi... z tym cholerstwem, które zabijemy. Wo! Dobra. I jebut z buta. Czekajcie, musimy obrócić kamerę. Tutaj zdobyliśmy tą rurkę, jak pamiętacie. O ja pierdzielę, ej! Ej, tylko traf chociaż! No, jebut go, jebut go z kija. Dobra. No, dobij, dobij, dobij. Okej. Powinno być dobrze. No idź. Ej, nie mów, że to mnie zablokowało. Won! Dobra, udało się. Ech, ruszamy, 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 ruszamy. Czy to będzie tutaj? Jezus, słyszę kolejne jakieś pieprzone... Nie! O kurwa. Nie! Won! Won mi stąd! No zabij to w końcu! Dużo tego jest tutaj? O fuck, kolejne, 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 kolejne! Traf go, proszę, traf go, a nie w ścianę bijesz tempa... Dzido. Dobra. Ej, nie rzucaj się tam. Dobra.
No kolejny, ej, nie chcę mi się z wami walczyć, jebcie się na ryj. Nie mam na to czasu. Dobra. Dobra ludziska, sorry za te cięcie, musiałem zrobić cięcie, dlatego że musiałem na chwilkę wyjść. Jestem na trzecim piętrze tego sklepu i goni mnie pies. O cholera. Nie! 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 Zablokowano? Was pojebało chyba? Dobra, zabiję tego gnoja. Piesek! Chodź! Chodź! Jebut! Jebut! Ej, dostał od razu, nie? I się złożył. Ej! Leżeć! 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 Umarłem! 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 Jak to umarłem? To było słabe. To było takie słabe, że aż nie wiem, że aż muszę wczytać grę. Kontynuuj! I co, wczytaj mi ostatni zapis? Jo! What the fuck? Dobra, trudno, jeszcze raz tam dojdziemy. Daleko nie mamy. Lecimy, lecimy, lecimy. O, lecimy. Jezus, te dźwięki są przerażające, cholera jasna. Tym razem nie będę ee, walczył z tymi... z tymi potworkami, bo szkoda mi na to życia. Po prostu lecimy przed siebie, Coco Jumbo i do przodu. No idź ty, gnoju! Zasrany! No! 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 Nauczysz się! Dobra, lecimy stąd. Ty, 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 ty. Nie! Nie tutaj! Dobra. Nie, nie chcę się z wami walczyć, won mi stąd, tralalala, ała, ale mi jebną z bara. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra. Także tutaj możemy zapisać grę, ponieważ za chwilkę będziemy mieli do czynienia ponownie z tym cholernym, głupim kundlem. Także zadamy sobie nowy zapis, czemu nie? Dobra. Cyk. I ruszamy dalej. No, piesku, gdzie jesteś? Tralalala, chodź tu. Jezus, nie to ty! Dobra. No użyj tego, Dzido! Wchodzimy do środka. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Tylko czekajcie, jeszcze nie przeszukałem do końca tego korytarza. Nie będziemy ruszać dalej, bo to jest bez sensu. Czekajcie, jeszcze tutaj mamy do przeszukania korytarz.
Won! Dobra. Gdzieś weszliśmy i to mi wygląda na kibel. Kibel jak kibel. Niczego tutaj nie ma. Przynajmniej mam taką nadzieję. Eee, tu nic czego nie ma, a tutaj coś będzie? Nie ma! Czyli kibel! Kibel! Biedny kibel. Bez niczego kibel. Dobra, ruszamy! Nie! Pies mnie goni. Słyszę go. Słyszę dziada. Ruszamy, ruszamy, ruszamy. Tutaj mogę wejść? Nie mogę! O! Dobra. Coś słyszę. Słyszę jakieś tuptanie. Co to jest? Też słyszycie, też słyszycie te tuptanie, prawda? Czekajcie, tu mieliśmy jakieś przejście, do którego zaraz zajrzymy. Eee, tu mamy te księ-, księżycowe drzwi. Cholera, ja gdzie ja mam iść? Ja pierdziu. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, teraz wejdziemy sobie tutaj. Aha! Tu mamy drabinę, proszę państwa. Nie! Zajebiście to zrobiłem. Po prostu jestem zajebisty. Zajebisty jestem. I jestem po prostu zajebisty. Jeszcze raz. Kontynuuj. Kurde, jak ja miałem po tej drabinie zejść? Cholera jasna, ale dobra. To do tego kibla już przynajmniej nie będziemy musieli chodzić, ponieważ tam niczego nie ma. Pyk, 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 pyk. Użyjemy tego. I ruszamy do środka. Dobra. Jak ja mam po tej cholernej dra- drabinie zejść? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No. A, okej. Dobra. Wiadomo, o co chodzi. I co, i teraz będziesz tak schodzić teraz przez pięćset pięćdziesiąt sześć dni. O cholera, te dźwięki są naprawdę pojebane w tej grze. I potrafią przerazić. To mi się strasznie podoba. To buduje taki klimat. Niesamowity. Ja pierdzielę, się przestraszyłem. Holy fuck, holy fuck, holy fuck.
O, ja pierdzielę! Ale brzydkie! Co to jest? Co mam z tym walczyć? Pojebało was? I mnie jebło i umarłem chyba. Umarłem czy nie umarłem? Ej! Wstawaj! Co jest? Wstajemy, panienko. Ale jak ja mam to rozwalić? Czekajcie, może zrobię to pistoletem. O Jezus, mój status jest już, jest już na wyczerpaniu. Czekajcie, przedmioty. Mm, zapasy. Musimy użyć niestety jednego... E, musimy skorzystać z napoju leczniczego. Dobra. Bronie, poproszę bronię, poproszę pistolet. Ile mam amunicji? Czekajcie, przedmioty. E, zapasy. E, pięćdziesiąt. W sumie powinno starczyć na tego potworka. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra. Oła! Ej, to nie działa na niego w ten sposób. Aha! No. Oła! Okej. Już wiem, o co ci chodzi. Won! No, gdzie się teraz pojawisz, potworku? Teraz tutaj, tak? Okej. I co, już? Jejku, bardzo prosty boss. W sumie nie wiem, czy to był boss, czy nie, ale był strasznie, strasznie łatwy do pokonania. Spodziewałem się jakiegoś... jakiegoś poziomu, że tak powiem.
What? It's the shopping mall just like before. Am I back?
Okej, dobra. Co my musimy tutaj zrobić? To jest bardzo dobre pytanie. Czekajcie, mogę tutaj wejść? Na pewno nie. Hmm. Eee, tutaj na pewno też nie. Okej. Tu mam jakieś drzwi, niestety zamek jest rozwalony. Dobra, czyli musimy iść tutaj, na to wygląda. Innego wejścia, przejścia nie ma. Zamek jest rozwalony. W ogóle chciałbym się z tego sklepu wydostać, bo strasznie mi się ta lokacja nie podoba. Eee, Tutaj żadnego potworka nie powinniśmy znaleźć, dlatego że ta miejscówka wróciła do swojego e, poprzedniego stanu, że tak powiem. Czyli żadnych niespodzianek tutaj nie będzie i mogę was o to zapewnić. Chyba. Tu niczego nie będzie, czekajcie, mam jakieś, mam jakieś telefony, które są rozwalone też, jak widać, nie działają. Niestety. Także musimy ruszyć dalej w tym kierunku. E, rozwalone. Zablokowane. Kurde, wszystko jest poblokowane, rozwalone. I nie wiadomo, co tak naprawdę trzeba tutaj zrobić. Okej. Rozwalone. Hmm. A pierdziele, to po co ja tutaj szedłem taki kawał drogi? Hmm. Czekajcie, zmienimy na naszą pałkę. Wyjmij, okej. E, czy mogę tą szybę rozpieprzyć? E, niestety nie mogę. Dobra. Tak naprawdę nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Wszystkie, wszystkie drzwi są tak naprawdę zablokowane albo rozwalone zamki są. Także dupa. Blada. Że co tutaj było? Drzwi są zablokowane, no tak. Zamek rozwalony oczy-, oczywiście. Mogę to rozwalić? Niestety nie można. Hmm. A, jeszcze tutaj mamy przejście. Okej.
Heather,
It's you.
what just happened?
You must be one of them.
What did I do? And what do you mean by one of them?
You're in on this with that Claudia, aren't you?
Claudia? What about her? She asked me to find you, that's all.
So you are one of them.
Claudia did all that? Look, I was just hired to find you. I'm not on anybody's side. I don't know anything about this. Why don't you start by telling me what happened here? And that monster. What the hell was that?
I don't know any more than you do. All I know is that things are getting really screwy around here, and I got a weird feeling it's got something to do with me. Maybe you're just an innocent bystander, but I, I can't feel sorry for you 'cause you dragged me into this. You know, if you hadn't found me...
What are you talking about? What's so special about you anyway?
If I knew that, I wouldn't be so confused, would I?
But I know there's something. Something I've been running from and forgot for a long time. How did I remember that?
What's wrong?
Nothing.
Where are you going?
I'm taking the subway home.
Mhm, na pewno dojedziesz.
What should I do?
Hell if I know.
Dobra, ruszamy dalej. Co my tutaj mamy? Eee... Jakiś ciemny metal, nie podoba mi się to. Na pewno będzie jakaś niespodzianka. Eee, na prawo czy na lewo? Hmm, to jest bardzo dobre pytanie. Na lewo coś jest? Coś mamy. Jakieś drzwi, do których nie można wejść, bo oczywiście zamek jest jaki rozwalony! Kurde, ja pierdzielę. Wszystko rozwalone, poblokowane, to jest jakaś kpina chyba. Dobra, to ruszamy drugą stroną. Tutaj jest wszystko poblokowane. Także nie mamy tutaj czego szukać. Dobra, mamy coś otwartego w końcu. Eee... Mogę tu wejść? Niestety nie można. Rozwalone, rozwalone, jakże inaczej. Eee, ja pierdzielę, jakieś metro, kurde. Hmm. Czy to jest wszystko pozamykane? A tędy mogę wejść? Nie mogę niestety, kurde. Dobra, także ruszę, ruszamy, ruszymy tą stroną. Czekajcie, tu było jeszcze jakieś przejście, okej. Tu nie można wejść. Obróć tą kamerą. Ja pierdzielę. Nie, zamek nie jest rozwalony, po prostu to jest zablokowane, więc co kłamiesz? A mogę telefonem zadzwonić? Nie mogę. Nie da się. Dobra, ludziska, resztę zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. I odcinki teraz będą pojawiały się regularnie, dlatego że ostatnio nie miałem czasu. I to tyle. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!